Matko i córko, jakie drogie te autostrady tutaj w tych Włoszech. Co jest fajne w jeździe kamperem? Proszę bardzo. Zaraz będziemy jedli pyszne kanapeczki i lecimy w dalszą drogę. I w ogóle nam się wizja zmienia cały czas. Mieliśmy jechać zupełnie gdzieś indziej, ale chyba jedziemy w ogóle gdzieś indziej, bo jednak chyba nas przyrosły te kilometry. I jednak kamperem nie porusza się tak szybko jak samochodem osobowym. I to nas chyba trochę przerosło, co nie?
No.
Plan był inny, a teraz okazuje się, że jeżeli chcemy dojechać tam, gdzie chcemy, to po prostu będziemy cały czas siedzieć w kamperze. Nie będziemy zwiedzać, tylko po prostu będziemy cały czas siedzieć za kierownicą. Dlatego chyba jedziemy do Wenecji. Jedziemy w okolice Wenecji, mamy rowery, pojeździmy sobie przez 2 dni, tam się zatrzymamy i potem stamtąd pojedziemy do Como. Co nie? I też będzie na pewno fajnie. No dobra. Życzcie nam smacznego. Słuchajcie, kamperowanie to nie tylko odpoczywanie, ale też trzeba zadbać o to, żeby było czysto. Dla mnie nie ma problemu, ja tu gotuję, zobaczcie, jak widać, gary są pozmywane. Wczoraj w nocy ugotowałam carbonarę. I teraz uwaga, wczoraj poznaliśmy super ludzi, gdzie się zatrzymaliśmy, zobaczyliśmy, że są polskie blachy, zagadaliśmy, spędziliśmy ze sobą cały wieczór, było fantastycznie. I widzę uroki właśnie tego, że gdzieś się zatrzymujesz, poznajesz nowych ludzi, ale patrzcie, gdzie my się w ogóle zatrzymaliśmy. Można wybrać miejsce. Misio znalazł takie miejsce, że naprawdę jest świetnie. I właśnie z tego miejsca dzisiaj ruszamy do Wenecji. Miało padać, na razie nie pada, oby tak pozostało. Więc ostatnie sprzątanie, jedziemy gdzieś uzupełnić wodę, bo wczoraj właśnie gotowałam. Dzisiaj zmywam naczynia, to się niestety, ale skończyła mi woda. Także sprzątamy, jedziemy napełnić wodę, no i ruszamy zwiedzać Wenecję. I zostaniemy tu jeszcze. W ogóle ja jestem w stroju kąpielowym, bo zamierzam jeszcze wejść do morza. Nie ma jak to wypić kawę w takich okolicznościach przyrody. Idziemy sprawdzić, jaka jest w ogóle woda, czy da się do niej wejść. Ja zawzięcie idę w stroju kąpielowym pod spodem. <laughs> Fajne tu jest.
Coraz bardziej się przekonuję do tego, że kamperowanie to zdecydowanie mój temat. A jeszcze na dziko, że nie musimy płacić, to w ogóle jest super. <laughs> I nawet mi nie przeszkadza, że kropi ten deszcz. Dzisiaj będziemy mieli deszczową Wenecję. No ale co zrobić? No, pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Chociaż mam nadzieję, że będzie bardzo krótko padało i uda nam się tam pospacerować. Zaraz zamoczymy nogi <laughs> w morzu, zobaczymy, jaka jest temperatura wody. Właśnie po całym lecie. Bo pamiętam Bułgarię, gdy byliśmy. Właśnie też jakoś w październiku, początek października chyba byliśmy w Bułgarii.
Tak, to było bardzo ciepło woda.
Była woda po prostu jak zupa. Nawet na zewnątrz nie było jakiejś tam takiej mega sztosowej temperatury, ale morze było bardzo gorące, więc myślę, że tutaj też to się... Ta woda ochładza się chyba trochę znacznie wolniej. No, w Bałtyku nie wiem, czy kiedykolwiek <laughs> tak.
W Bałtyku nagrzewa się znacznie wolniej.
Nie wiem, czy w Bałtyku kiedykolwiek temperatura przekroczyła jakieś 25 stopni. Byliśmy we Włoszech w Bari, to tam temperatura miała ile?
A nie pamiętam już.
26? Gdzie też było już poza sezonem. I to na środku morza, jak wypływaliśmy. No a i nie wspomnę już o tym, ile temperatura miała w Miami, w Sarasocie, jak byliśmy.
3.
33 stopnie. To zupa. Bardziej morsowanie. Jedziemy zwiedzić kolejną piękną włoską miejscowość. Mam nadzieję, że Wenecja zaskoczy nas bardzo pozytywnie. Nigdy tam nie byłam. To będzie nowe doświadczenie. Żeby tam się dostać, trzeba płynąć promem, na który właśnie wsiedliśmy. Nie ma jakiegoś problemu, kupuje się bilety. My wykupiliśmy takie całodniowe 25 euro za osobę, więc można tym promem się poruszać po różnych, jakby w różnych przystankach, bo z tego, co tutaj nam powiedzieli właśnie znajomi, których poznaliśmy, że dopływa się do różnych miejsc, jakby z różnej strony Wenecji. Nie wiemy, co nas czeka, zobaczymy, co się będzie działo. Na pewno wam pokażemy, gdzie dotrzemy, jaki dobry makaron zjemy, bo być we Włoszech i makaron nie zjeść. Wczoraj gotowałam sama, ale dzisiaj w restauracji zjemy. Więc porównam, czy mój lepszy. <laughs> Dopłynęliśmy, wysiedliśmy, idziemy zwiedzać Wenecję. Jestem zaskoczona tym, że bardzo sprawnie się porusza ten prom. Nie jest jakiś wolny, tak jak zawsze te promy są takie brane pod uwagę, że jest tak wolno, a tutaj rzeczywiście bardzo szybko tu dopłynęliśmy. Był jeden przystanek, można płynąć tym promem jeszcze dalej, bo jest tu, co się okazuje, jeszcze więcej miejscowości, które warto zwiedzić i zobaczymy, gdzie dzisiaj dotrzemy. Czy to będzie tylko Wenecja, czy popłyniemy gdzieś dalej. No, jestem ciekawa w ogóle tego miejsca bardzo, bo słyszałam różne opinie. Jedni mówią, że jest piękna, inni mówią, że jest brzydka i śmierdząca. I akurat jak wysiadłam teraz, to nie wiem, czy Krzyś czujesz, ale ja czuję już takie właśnie ściekowe zapachy. No, ale zobaczymy. No zobacz, ładnie jest. Dalboros. Trafiliśmy do takiego miejsca, gdzie zamówiliśmy sobie makaron. Jest to tyle ciekawe, że bierzesz makaron na wynos. Nie ma tam stolików, tylko po prostu zamawiasz. I jest tak pyszny, Boże, nie wiem, no Włochy to jest jednak miejsce, które ja kocham mega. Ja sobie wziąłem jakiś taki sosem pesto z buratką. Tu mamy oczywiście bolognese. Zostajemy tutaj. <laughs> Brzydki są, patrz. No. I kureczki. 35 za kilogram euro. Nieźle. Ależ to wygląda. I teraz którą wybrać? Bo na pewno chcę kupić jakąś do domu. Ale wybór jest bardzo trudny. Ale to jest magicznie. Wow. Na Halloween, kochanie, zobacz. Szukamy na Halloween przebrania, weźmiemy taką maskę, kupimy i już jesteśmy odstrojeni. <laughs> No to czas na kawkę.
I nawet w Wenecji jest element naszej przepięknej Polski. Nasz orzełek wisi. Nie wiem, czy tu ktoś mieszka, jakiś Polak, czy skąd to się wzięło. Nie znam historii, ale jest. Wypatrzyliśmy to. Kolejne miejsce, w którym jesteśmy i które warto zahaczyć, spacerując po Wenecji, jest właśnie to miejsce. Naprzeciwko mamy budynek, który jest najstarszym budynkiem właśnie tutaj, który powstał jako pierwszy, więc myślę, że warto to zobaczyć. Ogólnie dla mnie cała architektura Wenecji jest jak jedno wielkie, piękne, wielkie muzeum. Genialnie. Pa, pa, idę. Dotarliśmy do najsłynniejszego mostu Wenecji. Tu trzeba wejść i zrobić sobie fotkę. Robią ją wszyscy tak naprawdę, patrząc, jest bardzo duże zainteresowanie tym miejscem. Więc idziemy na Sweet Focie. I dotarliśmy do kolejnego miejsca. Jesteśmy w Burano, które słynie głównie z haftu, co można zobaczyć od samego początku, gdy wysiedliśmy z promu. Piękne haftowe są tutaj chociażby parasolki, zaraz Wam pokażę.
Nawet się zastanawiam, czy nie kupić takiej do domu. Wszystko jest właśnie tutaj z haftu. I ubrania, i właśnie parasolki. No, jest ciekawie. Kolejnym takim szczegółem, myślę, że ważnym tego miasta jest to, że tu są kolorowe domy. Wszędzie są różne kolory, bardzo intensywne, bardzo takie pastelowe, rażące wręcz. Podobno oznaczali je, żeby do tych domów wrócić, gdy wracali na przykład z ryb, a była mgła, żeby nie pomylić swoich domów. Taka jest historia. Podobno. Także idziemy zwiedzać. Ale jest tu fajnie, zobacz.
Mhm.
Co to nam przypomina? Trochę mi Kubę od razu przypomina, chociaż na Kubie są troszkę wyższe te domy. Ależ fajnie. Wow.
Ekstra.
Przepięknie. I foteczka. Rzeczywiście warto było tu przypłynąć. Super, że poznaliśmy właśnie fajnych ludzi, którzy tu są już po raz kolejny i że pomogli nam właśnie zwiedzić i Wenecję, i właśnie tutaj nas zabrali, bo sami pewnie nie wiem, czy byśmy tutaj dotarli. Właśnie ciężko jest z tym, że poruszać się tu można tylko wodą. Więc my w ogóle pierwszy raz z czymś takim się spotkaliśmy i właśnie trzeba uważać, gdzie wsiąść, bo są różne. Są te promy, które pływają tylko i wyłącznie po Wenecji, a żeby wypłynąć poza Wenecję, trzeba już iść do innego portu, na przystanek, tak jak u nas na przystanek autobusowy. Tam to właśnie taki przystanek portowy, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć.
Tramwaj wodny.
Tramwaj wodny, no. Pięknie tu jest. Naprawdę jest pięknie.
Co jest ciekawe, dzwony zaczęły bić, wybiła godzina 18 i jakby to był znak, że wszyscy zaczynają wszystko składać, zamykać, tylko słychać, jak rolety się opuszczają we wszystkich sklepach. Widać, że ludzie się pakują, tak jakby tu życie o tej 18 się kończyło. Co jeszcze mnie zaciekawiło, to to, że nawet restauracje są do godziny 18. Na pewno są tu jakieś miejsca, które są czynne dłużej, ale większość jakby zamierało o tej godzinie. Ciekawe. Będziemy już powoli kończyć naszą przygodę. Za chwilę idziemy na prom, którym dopłyniemy do naszego kampera, gdzie spędzimy kolejną noc. Jutro zamierzamy jeszcze aktywniej spędzić czas. Chcemy pojeździć na rowerach, pospacerować jeszcze może brzegiem morza. Z samego rana taki sobie poranek zrobimy znowu z kawką. I jutro Wam pokażemy, gdzie dotrzemy i co się będzie działo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.